Teraz zobaczymy, co może powstać z rozwiązania układu równań. Jeżeli mamy sobie dwa równania w układzie, to może istnieć rozwiązanie tego układu. Może się okazać, że nie będzie żadnego rozwiązania i może się okazać, że będzie nieskończenie wiele rozwiązań. Jeżeli rozwiążemy sobie ten układ równań, na przykład dodamy stronami, to dostaniemy dwa y równa się zero, stąd y równa się zero, no jeżeli y jest równy zero, to x jest równy jeden, czyli dostaliśmy rozwiązanie z tego układu. Jeżeli spróbujemy rozwiązać to, odejmiemy sobie stronami, y minus y to jest zero, x do kwadratu plus jeden minus zero to jest x do kwadratu plus jeden, stąd x do kwadratu równa się minus jeden, jest to fałsz, a więc nie będzie żadnego rozwiązania. X należy do zbioru pustego, y należy do zbioru pustego. No i możemy mieć nieskończenie wiele rozwiązań. Jeżeli odejmiemy sobie to stronami, to dostaniemy zero równa się zero, tak? Bo widzimy, że to są dwa dokładnie te same e, rozwiązania. Jak to zinterpretować graficznie? Możemy sobie w tych trzech przypadkach narysować te nasze równania, gdyż są to wzory funkcji. To mamy y równa się minus x plus jeden, czyli funkcja minus x przesunięta o jeden do góry, oraz y równa się x minus jeden, czyli funkcja y równa się x przesunięta o jeden do dołu. No i widzimy, że faktycznie elegancko ten punkt, który nam wyszedł, to jest punkt jeden, zero. X jest równy jeden, y jest równy zero. No i to jest właśnie interpretacja układu równań, czyli punkt przecięcia dwóch funkcji na osi. No i widzimy, że te funkcje przecinają się jeden raz, więc dostajemy jedno rozwiązanie, tak? W przykładzie numer dwa, kiedy nie ma żadnych rozwiązań, interpretacją na osi będzie coś takiego. Y równa się x kwadrat, czyli parabola przesunięta o jeden do góry. Hop. Oraz y równa się zero, czyli taka pozioma krecha. No i widzimy, że te funkcje nie przecinają się wcale, czyli brak rozwiązań, tak? Brak rozwiązań, o brak punktów przecięcia. No i trzecia opcja, nieskończenie wiele rozwiązań. Funkcja dwa x minus cztery to jest e, funkcja takiej postaci. Jeżeli to wymnożymy, też dostaniemy funkcję dwa x minus cztery. Też o takiej postaci, czyli w każdym możliwym punkcie te funkcje się pokrywają, dlatego to jest spełnione dla dowolnego x i dowolnego y, tak? X należy do R, y należy do R. I teraz dla jakiej wartości parametru układ jest sprzeczny? Układ jest sprzeczny, czyli tak jak tutaj nie będzie żadnych rozwiązań.
Jeżeli mamy dwa równania liniowe takiej postaci, to mm, możemy na pierwszy rzut oka stwierdzić bez rozwiązywania tego, że układ jest sprzeczny. Jeżeli współczynniki przy x-ach i y-ach są identyczne, natomiast liczby są inne. Natomiast jeżeli byłyby współczynniki identyczne, czyli tak jak tutaj y plus dwa x i liczby takie same, no to w tym momencie dostaliśmy dwa takie same równania, więc jest nieskończenie wiele rozwiązań. Więc współczynniki muszą być identyczne, żeby się skasowały, jakby jeżeli to się rozwiąże. Czyli a musi być równe minus dwa. No i zobaczmy, jeżeli a będzie równe minus dwa, y plus dwa x, dostaniemy równa się pięć. No i teraz jeżeli sobie to odejmiemy stronami, to nam się pięknie skróci. Tutaj zostanie dziesięć minus pięć, pięć i to jest faktycznie sprzeczność. Możemy to jeszcze spróbować rozwiązać. Czyli mm, weźmy sobie metodę, no nie wiem, dla odmiany przez podstawienie. Z pierwszego weźmiemy, że y to jest pięć plus ax, tak? Przenieśliśmy, przenieśliśmy to. No i podstawiamy do równania numer jeden, czyli będzie zamiast y pięć plus ax plus dwa x równa się dziesięć. I teraz e, liczby na jedną wyrażenia z x-ami po lewej stronie zostawimy. Tutaj przeniesiemy piątkę, zostanie pięć. No i wyciągniemy sobie x, a plus dwa równa się pięć. I będzie zawsze równanie, e, przepraszam, rozwiązanie takiej postaci, jeżeli a będzie różne od e, minus dwa. Jeżeli natomiast a będzie równe minus dwa, to to nam się skróci, bo tutaj będzie zero. No i dostaniemy zero równa się pięć. Czyli na tym etapie, licząc, możemy stwierdzić, że dla a równego dwa, minus dwa będzie sprzeczność. Czyli to w sumie to stwierdziliśmy od samego początku. Do równania dwa x plus cztery y równa się cztery dopisz drugie równanie, aby układ był oznaczony, sprzeczny, nieoznaczony. Z oznaczonym jest najprościej, gdyż takich równań jest najwięcej. No i możemy sobie napisać, powiedzmy, dwa x plus trzy y równa się cztery i ponieważ tutaj mamy różne współczynniki, to te funkcje liniowe będą gdzieś tam się przetną, bo mają różne współczynniki w tym momencie. To nie, nie jest do końca wykres tego, co jest tutaj, ale jeżeli są różne współczynniki przy x i przy, i przy y, to jeżeli przedstawimy tę funkcję w postaci ax plus b, czyli funkcji liniowej o postaci kierunkowej, to będą miały różne współczynniki a, czyli będą miały różne kąty, więc na pewno gdzieś się będą musiały przeciąć, dlatego na pewno będzie jakieś rozwiązanie. Z kolei, jeżeli układ ma być sprzeczny, to funkcja do funkcji takiej liniowej możemy dopisać Funkcja o tym samym wzorze, jeżeli chodzi o współczynniki, ale z innym wyrazem wolnym, czyli na przykład trzy. I teraz jak sobie to przekształcimy, to będziemy mieli y równa się minus jedna druga x plus jeden oraz y równa się minus jedna druga x plus trzy czwarte. No i jeżeli narysujemy sobie to, to widzimy, że to są dwie funkcje liniowe o tych samych współczynnikach liniowych, minus jedna druga, czyli jakoś tak, i plus trzy czwarte, czyli jakoś tak. Czyli są to dwie funkcje równoległe. No i ponieważ są równoległe i nie pokrywają się, to nigdy się nie przetną. No jeżeli chcemy dopisać um, funkcję do tej, żeby był układ nieoznaczony, czyli żeby było nieskończenie wiele rozwiązań, to na przykład możemy zrobię, zrobić sobie cztery y równa się cztery, podzielić wszystko przez dwa, czyli x plus dwa y równa się dwa. I to i to to są dwie takie same funkcje. To, że jest wymnożone przez dwa, nic nam nie zmienia. Jakbyśmy chcieli to narysować, to obie funkcje będą miały postać taką, więc pokrywają się w nieskończenie wielu punktach, więc tutaj będzie nieskończenie wiele rozwiązań, więc układ jest nieoznaczony.